W zapowiedziach meteorologów na dzisiaj śnieżyca. No i Maciek Czaplinski postanowił się skryć w naszym studiu przed intensywnymi opadami śniegu i tak
No oczywiście, z szufelką do odśnieżania, także będziemy tutaj na plazie Wisła robić taką akcję odśnieżania.
działam. Witam Cię serdecznie.
Witam Państwa serdecznie, witam dzisiaj trochę inaczej, jako w roli producenta Radia 7. I chciałem po prostu tak troszeczkę porozmawiać o naszej akcji Przyjaciel Radia 7, bo codziennie słucha nas od kilku do kilkudziesięciu tysięcy ludzi i oczywiście jest wielu, wielu słuchaczy z nami od ponad 20 lat i praktycznie biorąc lubimy się, słuchamy się, Państwo do nas dzwonicie. Ale właśnie do tych wszystkich, którzy nas słuchają od tak dawna, są z nami od wielu, wielu lat, zwracam się z ogromną, gorącą prośbą. Już od dłuższego czasu mówimy o tym, że akcja Przyjaciel, że radio jest w problemach, że jesteśmy na deficycie od paru miesięcy, właściwie od paru lat. I praktycznie biorąc, no, próbujemy stworzyć tą jak gdyby alternatywny sposób finansowania radia. I pomysłem tym był właśnie Klub Przyjaciół Radia 7, który pozwolił nam na to, żeby funkcjonować bez większych problemów, a z drugiej strony nie musielibyśmy mieć aż tak dużo reklam, bo wtedy wiadomo, że przyjaciele finansują nasz czas antenowy i jesteście z nami, korzystacie również z wszystkich dobrodziejstw Radia 7, czyli lokalnych informacji, konkursów, tak zwanych, można zamawiać koncerty życzeń, można robić różne ciekawe rzeczy razem. No i właśnie, tutaj jest apel do tych, którzy w tych konkursach biorą udział. Często bierzecie w nich Państwo udział stale, ale bardzo niewielu z tych ludzi, którzy w tych konkursach występują, wspiera nas finansowo. Tutaj wydaje mi się, że nie powinno być tak, że ludzie, którzy korzystają właśnie z nagród, mają powiedzmy pewne przywileje, nie mają również pewnych obowiązków. Radio niestety to jest praca dla nas. My musimy, żeby je utrzymać, musimy zebrać bardzo dużo środków finansowych i to, co prosimy, by zostać przyjacielem, by zostać jednym z naszych sponsorów, bo takich Państwa nazywamy wówczas, jest to wydatek minimum $10 na miesiąc. $10 na miesiąc to jest 50 centów od audycji, to są 3 kawy miesięcznie. Wydaje mi się, że w takiej po prostu przeliczeniu Państwo sobie uświadomicie, że to nie jest jakiś ogromny wydatek i zaczniemy się w takimi właśnie kategoriami. Wesprzyjmy ludzi, którzy przygotowują dla nas program codziennie. Przecież Agata wstajesz codziennie bardzo wcześnie, jeszcze po programie musisz pracować. Tomek to samo. Proszę Państwa, my potrzebujemy, żeby to zostało docenione, bo jeżeli my nie będziemy w stanie opłacić czasu antenowego kiedy on jest niestety bardzo kosztowny, to wykupią ten czas nasi koledzy z nad Gangesu i będziecie słuchać zupełnie innej muzyki, a my będziemy po prostu, stracimy tą jedyną dużą tubę w Polonii, która na przykład mówi o imprezach kulturalnych, mówi o wydarzeniach, które się dzieją, o przyjazdach aktorów, mówimy o naszych sprawach lokalnych. I wydaje mi się, że utrzymanie takiej tuby, takiego powiedzmy radia, który łączy wszystkich Polaków w Kanadzie, jest ogromnie ważne, ponieważ jeszcze teraz Radio 7 jest na internecie i praktycznie biorąc jesteśmy słuchani również na terenie całego Ontario, nawet na terenie całego świata. To praktycznie biorąc nawet ci, którzy się wyprowadzają z Toronto, z Mississaugi do St. Catherine, do Wasagi, mają teraz możliwość słuchania nas w dobrej, fantastycznej jakości. I można też nas odsłuchiwać w godzinach, które są dla Państwa może, bo wiele ludzi mówi, o ja o 6 rano nie będę wstawał. Ale o 6 po południu można nas też odsłuchać i sobie spokojnie wypić herbatkę, kawę, czy wracając z pracy do domu, posłuchać nas w radio. Także to jest bardzo ważne. Tak naprawdę my potrzebujemy 1000 przyjaciół, 1000 ludzi, którzy się zdeklarują na stałą pomoc. Jest to bardzo łatwo zrobić przy pomocy karty kredytowej. Wystarczy do nas zadzwonić w czasie audycji albo po audycji, albo można się nagrać na Stefana, albo można zadzwonić do Ilony. Telefony są powszechnie dostępne i wówczas Państwo będziecie mogli zostać naszymi przyjaciółmi, wesprzeć nas i wtedy radio to będzie funkcjonowało. Jeżeli tego nie będzie, jeżeli nie zaczniemy się wspierać, to prawdopodobnie może być tak, że za pół roku czy za rok czasu radio przestanie istnieć i wówczas dopiero się podniesie krzyk i żal, bo ludzie po prostu, póki nie grozi niebezpieczeństwo, nie myślą po prostu do przodu. Także tylko tyle chciałem powiedzieć dzisiaj. Przepraszam, że mówię o sprawach przykrych, ale koniecznych. I to jest po prostu ta rzeczywistość i ta uczciwa informacja dla Państwa. Pomóżcie Radio 7, póki nie jest za późno.
A jeżeli ktoś już teraz, właśnie w tym momencie chciałby zostać przyjacielem radia, o którym mówił Maciek, można dzwonić do studia 905 306 70 19. Ilona wszystko Państwu wytłumaczy, jak takim przyjacielem zostać i jak nam pomóc. A my dziękujemy oczywiście wszystkim tym z Państwa, którzy już w tej chwili pomagają nam finansowo i są naszymi.
No właśnie, zapomniałem wspomnieć o tych, którzy są z nami od początku. Takich ludzi jest 200 osób mniej więcej, a i są naprawdę cudowni i bardzo ciepli.
No to jeszcze 800 i dobijemy do tego wymarzonego brzegu.
Potrzebujemy, tak.
Maciek Czaplinski był z nami, dziękuję.